drugiemu, takie wolontariusze, takie wolontariusze. Każdy jest dla każdego wolontariuszem, pomaga, tłumaczy, nie ocenia.
Zna jego myśli.
Tak, nie ocenia, wyrozumiały jest. Chcesz, fajnie, że tutaj przyszedłeś do parku, cieszymy się, odchodzisz, drugie dobrze, odejdź.
A czy pan wtedy też ma taką potrzebę być dla każdego taki miły jak oni wobec?
No tak, chcę się odwdzięczać, nie?
Ale czy to jest taka silniejsza potrzeba, czy tak, że a oni są dla mnie mili, to ja też będę?
Oni są mili, a... No nie, no dobrze, że każdy wewnątrz jest dobry, tak na dobrą sprawę.
Skopać pewnie, czy?
Nie, nie.
Tak, przegrzałem się.
Oni to wykonują nie to, że automatycznie, po prostu tak jak, tak jak powinno, tak jak przystało. Tutaj jesteś, tutaj mamy wpojone, że każdy każdego próbuje coś tam e, e, oszukać, czy tam... No tak mamy, jesteśmy nieufni, nie? Tam nie ma czegoś takiego, jesteś otwarta, akceptują cię. To co trzeba? Kończymy, tak? Czy jak tam? Jakieś pytania macie jeszcze? Nie zanudziłem?
Konieczna jest kawa po przebudzeniu się?
Kawa? Wiesz co, ja tak, no dobra, jest jakiś taki, no jeżeli się potrafisz rozbudzić bez kawy, to nie pij, no bo wiadomo, kawa też uzależnia. Dobrze jest w tym czasie rozbudzania rozbudzić nie ciało, tylko umysł. Czyli coś poczytać, wejść do neta. Dobre też wtedy zasmakować lekkich emocji, żeby się tak otrząsnąć, nie? Żeby nie mieć tego śpiocha w głowie.
Zimną wodą w twarz.
No niekoniecznie, no można też, ale żebyś nie wchodził pod zimny prysznic o czwartej nad ranem, bo jak jesteś młody, spoko, ale jak masz, wiesz, tam trochę lat i serce nie za zdrowe, no to taki zimny prysznic to może już przefazować na stałe.
No czyli dobre jednak.
No dobre w sumie, tak. Pytajcie, no.
Tak, tak.
Czy każdy ma takiego jednego M T J, tego kto tak...
Tak, tak, każdy, każdy, każdy.
Tylko jednego?
No wystarczy. Aż.
Czy jest, znaczy tak, aż, ale czy jest możliwość, że jest na przykład ktoś inny, kto nie tylko to jedno M T J, tylko inne takie...
Że M T J jest wspólny dla kilku jaźniów.
Mm.
Jaźni? Tak?
Znaczy...
To może jeszcze jakieś inne istoty niefizyczne cię wspomagają.
A właśnie, propos, jak była mowa o wcieleniach.
Wiesz co, właśnie tutaj chcę wam powiedzieć, że... Mm, tak, no tak, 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 tak. Tutaj jak mówiłem na początku z tymi aniołami, nie? On na początku do mnie przychodził, mnie wspomagał, tak bez, bezinteresownie. Często w obszarze przycielesnym przychodził i mi wpychał kulę do brzucha. Jakąś taką świetną kulę mi w brzuch wpychał. Ja kiedyś odzyskałem świadomość, się pytam, ja jestem świadomy, zapamiętam to wszystko, tak się cieszę z niego, nie? I się pytam, a, a jak się nazywasz? A on mówi Gabriel.
Nie, no i wiesz, śmiech. No każdy zareaguje śmiechem. No co to Gabriel, jakiś anioł przychodzi, nie? Ale drugi raz, trzeci raz przychodzi i mówi, że jest Gabriel. Także są jakieś te istoty, tylko uważajcie, słuchajcie, to nie jest jakieś takie... To są jakby nadzorcy. Nadzorcy miłości, którzy chcą nas, jeżeli tego będziemy chcieli, nauczyć kochać innych bezwarunkowo. I ja zauważyłem, że ci aniołowie, czy ta wyższa istota, tylko ta korona z koron, to nie jest właśnie M T J, to jest właśnie jeszcze inna. Ten M T J to jest jeszcze inna siła, jeszcze jakby wyższa. To są nadzorcy, to są nadzorcy systemów, systemów, w którym ja teraz jestem i załóżmy odbywam jakąś naukę i oni tam mnie szkolą, każdego szkolą, pomagają.
Wyższa niż ten z koroną z koron?
A M T J to jest jeszcze coś jeszcze z innej półki. Nie wiem jak, jak to... To jest jakby super obserwator mnie. O! Wyższy ja, który mnie obserwuje. Co ja będę robił w świecie fizycznym i w tym świecie niefizycznym.
Można by to Bóg nazwać.
No już prędzej tak. M T J to tak. Jeszcze coś wyższego. Niesamowite to jest.
No właśnie, jak była mowa o tym, że wszystkie wcielenia są jednocześnie, czy jest możliwe, że ktoś zna swoje drugie wcielenie?
Pewnie, że inne wcielenia?
Osobiście.
Inne wcielenia? No pewnie, że tak. Wyjdź, naucz się wychodzić. Zapytaj się, jakie masz inne wcielenia.
I czy to możliwe, że to są ludzie, których znam?
Że żyją w...
Osobiście. W tym świecie.
osobiście? Czyli odbywać wcielenie w tym samym czasie, czasomiejscu. Wydaje mi się, że można. Może być coś, może być taka sytuacja.
To by było dziwne.
Teraz
To znaczy, że hipotetycznie można rozmawiać z drugim człowiekiem, który także jest tobą.
Oj, to się w głowie nie mieści. Jak, jak?
To znaczy, że można by hipotetycznie rozmawiać z drugim człowiekiem, który także jest tobą.
No tak, tak.
Co?
No pytajcie, pytajcie, każde pytanie, no. Spoko. Jak co tam? Coś macie do powiedzenia?
Ale dobre, mi się coś po głowie chodzi.
Nie, no.
Ale kolega się obrazi. Ja się nie obrażam.
To ciężko wszystko zrozumieć, ciężko pojąć, najlepiej samemu doświadczyć.
No właśnie.
A jak się odbywa komunikacja w świecie niefizycznym z tymi istotami? Tak samo werbalnie się mówi, czy to jakaś telepatia tam działa? Jak to wygląda?
I tak jak, wiesz co, na początku... Na początku to ja po prostu chciałem, żeby być bardziej przekonany, usłyszeć słowa. I usłyszałem słowa, normalnie. Tylko jak oni ci mówią słowem, to pff, ci zmiata. Oni wierszem ci mówią. Wierszem. Gdzie akcent jest... Akcent przekazu, czyli najbardziej większa, najbardziej esencjonalna treść przekazu jest na końcu. I ten wiersz często jest jak trans.
Jak trans. Oni coś ci mówią, a ty słuchasz, słuchasz. Jaki piękny, wiesz, ty to łykasz, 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 dopiero na samym końcu ci sru taką pełną informację. A to aż wstrząsa.
To można to potem spisać, zapamiętać?
Kiedyś się zapytałem, kiedyś przyszli do mnie w obszarze przycielesnym, popisuję to w książce. <clears throat> Nie wiem, co mi zrobili. O kurde, właśnie takie tematy nie poruszyliśmy. Coś zrobili mi. Coś zrobili z moim ciałem astralnym. O, się właśnie skończymy. Jeszcze mamy troszeczkę czasu?
Jeszcze piętnaście minut i będziemy kończyć.
Dobra. Dobra, spoko. Słuchajcie, co mi zrobili już parę razy. Takie właśnie naprawdę fajne doświadczenie. Pierwszy raz, to było parę lat temu, przyszli w obszarze przycielesnym, czyli ja jeszcze nie wyszedłem, ale leżałem sobie już w tym ciele astralnym i czuję na dłoni cudzą dłoń, tak o, jakby z tej strony mnie ktoś chwycił i z drugiej strony inna istota też mnie chwyciła. Ja ich nie widzę, ale czuję, no. I się budzę, nie? Uścisk ich coraz bardziej narasta. Kurde, co się dzieje? Czuję, że ta dłoń to jest kobieta. Mała taka fajna dłoń. A tu taka wielka graba. Kurczę, co się dzieje? A, jestem poza ciałem. O Boże, nie? A oni w tym momencie, kiedy tylko odzyskałem pełną świadomość i uzmysłowiłem sobie, że jestem już poza ciałem, zaczęli coś we mnie wlewać. To ciężko opisać. Wlewać i mnie rozpuszczać. Po kolei przez dłonie szła, yy, szła mi energia. Czułem, że znikam. I jak tylko ta energia napłynęła mi do klatki, do reszty ciała i do głowy, ekstaza, to przy tym to jest złe słowo. Narastająca ekstaza bez końca. Narastająca wolność, uczucie wolności. Gdzie tutaj mamy jakieś takie chwile wolności? Są jakieś momenty, ale to jest narastające, tak jakbyś, nie wiem, jakieś narastające uczucie zachwytu, miłości, ciepła. I to we mnie tak buzuje, narasta, narasta, no wstrzyknęli mi jakąś energię. Ja już nie mogłem po prostu wytrzymać tej energii. Taka to była prawda, że ja nie mogłem już jej znieść. Zacząłem płakać. Normalnie się rozkleiłem, zacząłem się cały trząść, rozpuszczać, nie wiadomo co to. Mówię, o już, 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 już nie mogę tego znieść. A oni mi mówią, wie co to za wolność, co to za miłość. A oni mi wtedy sru taki wiersz do głowy. Przekaz był mniej więcej taki, że doświadczam